Rzadko kiedy słucham wywiadów robionych przez lokalne media. I nie dlatego, że ich nie doceniam czy coś w tym stylu. Po prostu oglądam tyle ogólnopolskich wywiadów, że czasami nie mam czasu na te lokalne. Ale ten, przeprowadzony przez telewizję Dami i Violetę Rybczyńską, który naprawdę, no, ukradł moje serce, polecam Wam szczerze. Dlaczego? Dlatego, że właśnie tam Wiola, moja koleżanka, obnażyła obłudę i bym powiedział głupotę polityczną polityków Prawa i Sprawiedliwości. Anna Zalewska, wielka bojowniczka z wiatrakami, która na całym świecie jest uznawana za Don Kichota polskich farm wiatrowych, właśnie wyrzuciła do śmieci swoją wieloletnią walkę, dlatego że Ireneusz Zyska, były minister czy tam wiceminister klimatu, powiedział, że wiatraki są super, że wiatraki są ekologiczne, że wiatraki to nasza przyszłość, że dzięki wiatrakom będziemy mieli pracę, tani prąd i w ogóle. Co więcej, i to jest hit sezonu, i to jest hit, bo wczoraj nagrywałem też wam filmik o Beacie Moskal-Słaniewskiej z prezydentce Świdnicy i dzisiaj pan Zyska, który zaczynał w jednej partii, później brał udział w Sejmie w drugiej partii, później był w trzeciej, teraz jest w czwartej. Taki wiecie, taki linoskoczek partyjny. Pan Zyska mówi, że jemu to z lewicową prezydent pracuje się naprawdę super. I on jako polityk PiSu i jego ludzie jako politycy PiSu w Radzie Miasta w Świdnicy, <laughs> oni są albo głupi, albo chcą z ludzi zrobić debili, bo mówią, że Beata Moskal-Słaniewska to jest niezależnym samorządowcem. No cóż, pani Słaniewska nie tylko jest w zarządzie lewicy, nie tylko jest na zdjęciach z lewicą, nie tylko jest pokazywana jako przykład miasta lewicowego. Ona jest jeszcze w Radzie Krajowej Lewicy. Panie Zyska, pan albo jest głupi, albo chcesz pan zrobić z ludzi, którzy na pana głosowali, debili. Jedno z tych dwóch, nie ma trzeciej opcji. Naprawdę, ja nie wierzę, że pan nie wiedział, że Beata Moskal-Słaniewska jest aktywnym członkiem lewicy. Mein Gott.